Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z zabudowy basenowej. Ja już dzisiaj od rana działałem. Wyścieliłem to całe geowłókniną. Nasypałem piachu, zagęszczam to na bieżąco. Równam i to już mam praktycznie ten docelowy pod ten właśnie basen 84 cm wysokości. Już gotowy wymiar. I tak to zostanie. Jutro będę chciał rozłożyć już ten basen tutaj w środku. No i co? Piasek wsypany. Weszło 5 ton prawie. Zostało tyle z 5 ton. 5 ton piachu wsypane, zagęszczone. Będzie to odpowiedni fundament do tego basenu, a ja zabieram się za dalszą część mojej zabudowy. Testuję tego multitoola, który wleciał na odcinek. Powiem Wam, że no na mniejszych obrotach rozłącza się, tak jak widzieliście, ale jeśli go wrzucę na maksa i tak powoli, nie dociskając, to jestem w stanie precyzyjne takie, wiecie, powycinać elementy w tych kantówkach i to nawet dość tak niedługo. Ale jako tako, nie wiem, nie będę tego chyba dość często używał, bo dużo potrzebuję czasu, żeby dociąć taki element. Dobra, ja zabieram się dalej, pokażę Wam później, co udało mi się dzisiaj zrobić. Tu nic ciekawego nie będzie, to samo co na poprzednich filmach, więc zrobię Wam jakąś aktualizację za chwilę, jak to wygląda. A jutro, bo dzisiaj pewnie nie zdążę, będę zabierał się za te po okręgu już kantówki.
Witajcie dnia kolejnego. Wczoraj udało mi się tyle skończyć, dokończyć właściwie to, co było tutaj zaczęte, na gotowo już, razem z tymi powypuszczanymi elementami, do których będziemy później przykręcać te czołowe deski, maskujące, można tak powiedzieć. Tutaj też już dokręciłem, zastrzały też podokładałem, fajnie się to ładnie trzyma, jeszcze będą pospinane tutaj górą i zastanowię się, bo na pewno będą spięte tam z przodu, tak jak dookoła zresztą, po okręgu, te kantówki, czy nie skręcić jeszcze je wewnątrz po razie, albo po długości i wtedy, albo po długości tak i wtedy zrobić taki krzyż, no nie? Tak je spiąć, ale to jeszcze będziemy widzieć. Tu została mi tylko ta jedna jeszcze do dokręcenia, ale pierwsze co dzisiaj robię, to tak jak mówiłem, dzieciaki wczoraj przyszły od <laughs> sąsiada i cały plant mi przebuszowały, można tak powiedzieć, i muszę jeszcze raz to rozplantować. Geowłókninę wyścielam dookoła i wkładam dzisiaj basen. Rozkładamy basen, zalewamy go wodą. Bo nie chcę, żeby mi ten po prostu piasek, który tutaj wrzuciłem, zginął <laughs> przez 2 tygodnie, kiedy mnie nie będzie. Dobra, bierzemy się.
Jak możecie zauważyć, boki całej naszej zabudowy wyłożyłem geowłókniną, żeby, wiecie, wystające jakieś elementy z kleju albo z tej siatki nam nie poprzecierały basenu. Na spód
dałem folię, miałem, to dałem cieńszą taką, budowlaną. Na to gruba plandeka, to jest taka rusztowaniowa gruba plandeka. Musiałem ją pozakładać, bo strasznie duży element to jest, ale nie chciałem tego ciąć, bo mi jej szkoda. Kiedyś pewnie przy wymianie basenu ona będzie z powrotem do użytku. I w miejscu, gdzie są takie sprzączki, widzicie, takie te metalowe, jeszcze tutaj ten wystaje, muszę go zasłonić, dałem membranę. Miałem z resztek palet, z kostki czy z dachówki, nie, nawet chyba z ogrodzenia, z jońca, jak widać. Dobra, biorę się za rozkładanie basenu. Przynoszę go, rozkładam całego już tutaj w tym wykopie i będziemy zalewać wodą. I jak widzicie, nadeszła ta wiekopomna chwila, w której będziemy składać nasz basen. Montaż nie jest trudny. Do każdego zestawu takiego basenowego dołączona jest instrukcja, ale to nie jest nic skomplikowanego. Grubsze rurki, nie wiem jakie oznaczenie mają w instrukcji, ale wkładamy je tutaj w nasze to poszycie basenowe, górne. Mamy takie łączniki plastikowe, dzięki którym łączymy je ze sobą. Tutaj macie właśnie jeden z nich. Wkładamy rurkę razem z otworami i mamy takie plastikowe gwoździe, spinki, spinacze, którymi spinamy całość. Tutaj idzie kolejna cieńsza rurka razem z plastikową stopką i to powiem Wam szczerze, że jest wszystko. Jedziemy dookoła z tym samym i dopiero będziemy wkładać nogi.
Przyspieszę Wam nieco tempo składania tego basenu, żebyście się nie zanudzili. Ja już go raz składałem, jak wiecie z moich poprzednich filmów, w celu rozmierzenia całej tej zabudowy. A teraz będziemy go składać jeszcze raz. Więc już jakąś tam wprawę mam, ale przy pierwszym składaniu też powiem Wam szczerze, że nie było żadnych problemów. Można to złożyć śmiało samemu, tak jak ja to robię. Nie potrzeba osób trzecich. Jesteście w stanie zrobić to naprawdę samemu. Dobra, ja działam.
Zobaczcie, jeszcze nie zauważyłem wcześniej, do tych plastikowych naszych gwoździ, tych bolców, mamy jeszcze takie uszczelki. Zapomniałem ich dodać, zauważyłem je później. Nakładamy je na tego bolca i wpinamy tak samo. To ma pewnie, nie wiem, ale zapobiec ewentualnemu wysunięciu się, czy to jest takie, nie wiem do czego, ale skoro jest w zestawie, to też zamontuję. Jeszcze ostatnia. Wpinam tam ostatni element tej górnego stelaża i będziemy brać się za nogi. Ostatnia uszczelka. Ostatni element. Trochę trzeba się przy nim, to znaczy rozciągnąć je maksymalnie jak się tylko da i wpinamy. Musimy teraz sobie tylko pomóc, o, żeby dobrze ustawić otwór i wtedy nam ładnie kliknie. O, teraz. Dobra. Bierzemy nogi. I zobaczcie, mam tutaj te otwory rewizyjne. Tak jak tutaj będzie mi wychodziła noga przy tej kantówce, tu mam jeden. Tu mam... Nie wiem, co to jest. Czy to jest wlot, wylot? I tu jest jeszcze jeden. I miejmy nadzieję, że z tego otworu sięgnę do tamtego, bo jeśli nie, to będę musiał jeszcze wyciąć jedno okno rewizyjne dalej. Ale to zobaczymy. Noga. Jest tu jakaś różnica w nich? Nie ma. Chyba nie ma.
Włożone. Nóżki. Nóżki są tylko wkładane. I pamiętajcie, aby nogi były za tą naszą taśmą spinającą basen. Dobra, teraz już wiem, że najpierw sobie będę klikał te nogi i dopiero je będę ustawiał. Później przy napełnianiu musimy zawsze wejść do basenu i porozciągać go jeszcze ładnie, żeby się porozchodził. I co? Noga kliknięta. Wkładamy za taśmę, pamiętając o tym. U mnie w wykopie jest trochę trudniej, jak widzicie, ale wszystko do ogarnięcia. Nogi to jest chyba najszybszy element do wpinania. Dobra, następna. One mają z dwóch stron. Aha, widzicie? Nie, też wchodzi. Też wchodzi. Jest jeszcze otwór tutaj, w tej rurce, ale nie wiem do czego. Za taśmę i klik. Tu widzicie, się zapomniałem, bo się zagadałem i zapomniałem włożyć za taśmę. Siemanko. Gdzie idziesz? Idziesz mi pomóc? Widziałeś, że rozkładam basen? Zaraz będziesz nalewał wodę.
Ej, duży ten basen.
Dobrze, że duży. Taki ma być. A później jak podrośniecie trochę, to będzie jeszcze głębszy. Wymienimy go na nowy i spoko.
No,
No, taki basen, że da się tutaj popływać.
takie to jest, takie, można powiedzieć, że takie większe niż na pewno. Jak są na przykład jakieś jacuzzi w Miechowie, to to jest o 2 razy większe takie małe jacuzzi.
No, żebyś wiedział, no. Tak. Nie no, wystarczający jest. Nie jest mały, nie?
Czemu tak byłem?
No bo na razie jesteście tacy, że... Zobacz, ja mam Co?
Ale pachnie basenem. Ale pachnie basenem.
No, ja mam dotąd. Wy będziecie mieć gdzieś pewnie dotąd. To dla was jest spoko, nie? Ale jak podrośniecie, będziecie tacy jak ja, no to trochę mało.
Jak potem tu wejść?
Tędy chyba najprościej, nie?
No właśnie. A jak potem wyjdę?
No. Olo śpi jeszcze?
No śpi.
Co się tak wcześnie wstał?
No tak.
Chciałeś się kąpać?
Nie pomagam tacie. Tylko niestety. Nie wiem gdzie na razie.
Za chwilę będziesz wodę lał.
A to może...
Miki, jak masz brudne buty z tego z piachu, to tak na nie się pod spodem.
Jeszcze odkurzymy przed wlaniem. Ja też mam przecież, naniosłem tutaj trochę.
Babcia, też się tu będzie wkręcała.
No.
Właśnie śmiałem się do babci, że musi kurs ratownika zrobić.
Jadę po strój.
To jest, bo ja ci to wrzucę. O, Rudy! Tylko żeby Rudy nie weszł.
No.
O, patrz, zainteresował się.
No.
O, jesteś zimny, ale mnie plecy bolą.
Od czego?
Kurde, dopiero coś wstałem. Mówię, idę pomóc tacie, ale najpierw pójdę.
Co się?
Mówię, idę do mamy, idę pomóc tacie i powiedziała, że mogę robić co chcę, więc przyszłam tutaj.
No czemu miałbyś nie przyjść nawet na przykład? Nie rozumiem, nie?
No. A co to są te dziurki?
Jeszcze raz.
A co to są te dziurki?
No tutaj będzie podłączony filtr, żeby czyścił wodę i ten podgrzewacz.
Dobra, tam.
Tak, no wszystkie te są potrzebne, te dziurki.
Ta trzecia.
Jedną się będzie wlewać, drugą będzie pobierać zimną wodę, a ta trzecia, nie wiem, chyba jest do zaślepienia. Bo można jeszcze zrobić jakąś fontannę, dokupić później, żeby się lała, wiesz. Basen rozłożony. Jak widzicie, nawet jest miejsce. Nie jest nigdzie na styk, nic nie musiałem przerabiać. Nalewamy powoli wodę. Ale fajnie, wysokościowo też dobrze to wyszło. Fajnie, bo dojdzie jeszcze kantówka, będzie tak jak tutaj, deko niżej nasz basen. Filtr podłączony, pompy, nie wiem, za chwilę zaraz się za nią wezmę, tą grzewczą, tą grzejną, bo nie mam uszczelek do niej, brakuje mi uszczelek. Wąż dokupiłem, te ślimakowe nakrętki też dokupiłem, ale zapomniałem o uszczelkach, ale muszę poszukać, może gdzieś znajdę w garażu.
Co, my na razie napełniamy basen, czyścimy na bieżąco, odkurzyliśmy tu dno, bo trochę się naniosło piasku. Uzupełniamy wodą i będziemy próbować się dzisiaj pewnie. Witajcie po dłuższej chwili. Tyle udało mi się zabudować do tej pory. Jak możecie zauważyć, stelaż coraz większy. Zobaczcie, sztywna, masywna konstrukcja. Na dole skręciłem tutaj kątownikami. Od góry robię zastrzały w tych miejscach, gdzie jest na przykład łączenie, tak jak tutaj, czy tak jak tutaj. Wszędzie robię zastrzały. I zobaczcie, że to fajnie wszystko spina. Tu nie muszę dawać już żadnych kątowników. Wszystko się fajnie trzyma. Tutaj tylko na kątownikach będę musiał dokręcić te kawałki kantówek, żeby mieć później to prowadzenie do tych desek czołowych. Podgrzewacz już też jest zamontowany razem z pompą. Nie próbowałem go jeszcze, nie testowałem, bo czekam, aż mi się uzupełni poziom wody, czyli jakieś jeszcze z 10 do 15 cm i będzie można było odpalić go i zobaczymy, czy działa w ogóle. Fajnie siedzi. Dobra. Ja się biorę dalej za zabudowywanie. Nie pokazywałem wam tego, bo cały czas jest to samo. Nuda. Ja się tam nie nudzę, ale wy oglądając to pewnie byście się nudzili. I docinam kolejną kantówkę tutaj już prowadzącą. Zaznaczam, gdzie mam uciąć i zaraz je dokręcimy. Zawsze daję z milimetr naddatku, nie ucinam krócej, bo lepiej pasuje. Kośnica dalej nie przykręcona, ale mi to jakoś nie przeszkadza zbytnio.
I młotek dobijam na wcisk. I skręcamy. I tak za koleją. No i kolejne pole mam zrobione. Nie wiem, czy już się wyrobię. Może jeszcze jedno. Może jeszcze jedno mi się uda dzisiaj. Wkręty 5 na 100. Miki, podasz mi tą zakrętarkę? Tam jest. Dzięki. I co, dzisiaj nie zdążę tego wszystkiego, ale następnym razem już powinien stelaż być gotowy. I będziemy pomału szykować pod deskowanie. Muszę kupić strug elektryczny. Będę czyścił te deski, zobaczymy, jak one będą wyglądać. Bardzo jestem ciekawy. I podliczymy sobie dotychczasowe koszty. Ile już pochłonął mnie ten basen. Ale nie są jakieś to duże kwoty z tego względu, że ja te kantówki, deski, wszystko mam z odzysku. Kupiłem tylko parę śrub miałem. Można by je też doliczyć, ale zobaczymy. Dobra, ja się biorę dalej i pokażę Wam efekt końcowy.